Czy istnieją idealne mapy do farminga? Na pewno tak. Ale jak dużo map już pobrałeś, a każda okazywała się niedostatecznie dobra dla Ciebie? Na pewno mnóstwo. Dlatego zachęcam Cię do stworzenia własnej mapy, a dzięki moim poradnikom nauczysz się, jak to zrobić. Ja jestem Alien i zapraszam na pierwszą część. W tym poradniku pokażę Wam, jak stworzyć naszą bazową mapę, czyli Sample Mod Map, na której będziemy pracować w dalszych częściach poradników, czy będziecie też pracować sami. W każdym bądź razie dzisiaj pokażę Wam, jak z oryginalnej mapy, którą dostajemy razem z grą, stworzymy mapę czystą, płaską, jednolitą do pracy z programem poradnikiem. Potrzebujemy program Giants Editor, który możemy pobrać bezpośrednio ze strony producenta. Oczywiście link w opisie pod filmem. Pamiętajmy tylko, żeby pobrać odpowiednią wersję do naszego systemu, albo 64 bit, albo 32, w zależności od tego, jaki Windows mamy zainstalowany na naszym komputerze. Po zainstalowaniu programu Giants Editor wchodzimy w zakładkę Files, Open i tutaj musimy znaleźć folder, w którym zainstalowany jest Farming Simulator 19. U mnie jest to folder na dysku C, folder Game, Farming Simulator 19. Tutaj musimy odnaleźć jedną z dedykowanych przez producenta map. W tym celu wchodzimy do folderu Data, Maps i tutaj mamy dwie mapy. Pierwszą oraz drugą. Ja dzisiaj wybieram mapę z końcówką D. Klikamy na nią dwukrotnie. Powinna ona nam się załadować w programie Giants Editor. W zależności od tego, jaki sprzęt posiadacie, czy to będzie komputer nowy, stary, słabszy, lepszy, program będzie działał albo wolniej, albo szybciej. Następnie po załadowaniu mapy, którą tutaj widzimy, klikamy ponownie zakładkę File, New Mod from Game. Chwilę to potrwa. Otworzy nam się okno i tutaj, jeśli wybraliśmy mapę z końcówką D, zostawiamy tak jak jest, czyli map sample mod map 1. Jeśli końcówka US, musimy zmienić na dwójkę. Klikamy OK. Tutaj wyskakuje nam kolejne okno. Jest to okno, które pokazuje nam, gdzie ma zapisać program nasz nowy plik. Ja zostawiam tak jak jest, czyli w moich dokumentach folder myfs19 mody this is the sample mod map 1. Klikamy OK. Chwilę to też potrwa.
W tym momencie program tworzy nam naszą mapę. Tutaj możemy kliknąć nowy i jeszcze raz otwórzmy mapę Open. Tym razem wchodzimy do zakładki Dokumenty, Mody, This is the sample mod 1, Maps. Klikamy i powinna nam się otworzyć ta sama mapa, którą przed chwilą generowaliśmy z oryginalnej mapy. Następnie, aby przygotować teren, musimy oczyścić mapę z wszystkich obiektów, które są na nią dodane. Usuwamy po kolei, oprócz miejsca startowego, czyli tego. Widzicie, wszystkie obiekty znikły. Zostało nam teraz jeszcze wyrównać teren. Najprostszą metodą jest opcja Replace, którą bardzo szybko spłaszczymy, czy też wyrównamy teren do pożądanej przez nas wysokości. W tym celu klikamy tutaj, pojawia nam się czerwone kółko. Możemy zmienić je na kwadrat tutaj, typ pędzla. Ja zmieniam sobie na kwadracik. Tutaj radius, czyli wielkość, ustawię sobie na 250 i z opcji LMB, czyli lewy klik myszy, zmieniam ADD na Replace. Następnie opcję Replace zmieniam sobie na wartość 100, czyli zostawiam tak, jak obecnie jest. Można ustawić na 0, można ustawić na 50, na 200, wszystko zależy od Was. Z tym tylko, że ja nigdy na 0 nie ustawiam, ze względu na to, że zerowy teren czasami ma później problem z robieniem dołków poniżej tego poziomu 0. Dlatego ja sobie ustawiam zawsze 100. Następnie lewym klikiem myszy, przytrzymując tym kwadratowym pędzlem, jeżdżę po całej mapie, aż do całkowitego wyrównania obszaru mapy. Jest to jeden z najprostszych, a zarazem najszybszych sposobów na równanie terenu naszej mapy. Jak widzicie, jest już płaski kwadrat. Możemy przystąpić do kolejnych czynności. Z tym tylko, że opcję Replace na lewym kliku zmieniamy z powrotem na ADD. Następnie przechodzimy do tego czerwonego ołóweczka i tym ołówkiem malujemy tekstury podłoża. W poprzednich wersjach farminga tych tekstur na dany obszar mogliśmy użyć 4 albo 5, dokładnie już nie pamiętam. W każdym bądź razie w wersji 19 mamy możliwość tworzenia tych tekstur niezliczenie wiele.
Możemy ich użyć kilkanaście, kilka, kilkadziesiąt na danym obszarze. Wszystko zależy od tego, jak stworzymy sobie mapę, jak będzie nam się to podobać. Producent już nie daje nam ograniczeń, tak jak było to w poprzednich wersjach. Tym razem tutaj z Texture Layer wybieramy sobie grass. Ja zazwyczaj mapy startowe maluję teksturą trawy i jak poprzednio w opcji Replace całą mapę musimy pokryć jednolitą teksturą. Oczywiście jeśli chcemy, no jeśli nie chcemy, zostawiamy tak jak jest. Ja lubię tworzyć wszystko od zera, tak jak to mi się podoba, więc zostawiam całą mapę w jednej teksturze. Zostały nam jeszcze pola, które też musimy usunąć. Do tego posłuży nam kolejna opcja. Klikamy sobie na ten zielony listek, drzewko, tym razem na Foliage Layer. Tutaj zostawiamy Terrain Detailing i prawym klikiem myszy usuwamy wszystkie pola. Prawym zawsze usuwamy, lewym dodajemy. O, tu widzę chyba jeszcze jakaś teksturka została. Następnie musimy jeszcze usunąć roślinność, która pozostała. Jak widzicie, tutaj jakieś różne krzaczki, trawy, pola uprawowe. Tutaj już możemy sobie radius, czyli promień, zmniejszyć na 150. Tym razem z Foliage Layer wybieramy jakąkolwiek uprawę. Może być to trawa, może być to pszenica, kukurydza, ziemniaki, cokolwiek. Po czym prawym klikiem usuwamy całkowicie roślinność z naszej mapy. W ten oto sposób, dla mnie najszybszy i najprostszy, przynajmniej lepszego nie znam, może powiedzmy to tak, mamy utworzony sample mod map, naszą płaską, kwadratową, bazową mapę, na której będziemy tworzyć swoją własną mapę. W kolejnych poradnikach pokażę Wam, co należy jeszcze usunąć z tej mapy, bo to nie jest wszystko i co będziemy dalej dodawać do naszej mapy, tak by działała ona w grze i nie było żadnych błędów w logu. Dzisiaj to wszystko. Zapraszam na stronę z linku w opisie. Zapraszam do subskrypcji, do klikania w dzwona.
I do komentarzy, czy też stawiania łapek w górę, w dół. Wszystko, co zrobicie na kanale, daje mi większą motywację do pracy z kolejnymi poradnikami dla Was. Oczywiście mapę musimy jeszcze zapisać. W tym celu klikamy tutaj ikonę tej starej dyskietki, ewentualnie z opcji File klikamy Save As. Po zapisaniu nasza mapa w miejscu, gdzie ją zapisaliśmy, będzie gotowa do kolejnego użycia. Dzisiaj to wszystko. Zapraszam, pozdrawiam.